Okej, więc witam was bardzo serdecznie w kolejnym dniu, czyli w poniedziałek. I właśnie dnia dzisiejszego dotarła do mnie paczka, którą zakupiłem w Black Friday jakieś tam półtora tygodnia temu. No ja nie będę spoilerować, jest to aparat. No i go właśnie dzisiaj na live na Kamilu Nalepie otworzę. Ogólnie paczka jest takich rozmiarów, takich... Jedna część to jest aparat, druga to obiektyw, tak zgaduję. W tym czasie właśnie na tym statywie, o, tam leży sobie Maksiu. Tutaj na tym statywie zrobiłem sobie foteczkę, zrobiłem miniatureczkę, ustawiłem premierkę filmu. No i dzisiaj będzie właśnie live'ik z tego otwarcia. Ogólnie jest to jakby taki przełomowy moment, jeżeli chodzi o przebicie jakości. Bynajmniej mam taką nadzieję, że będzie jakaś widoczna różnica. Ogólnie przepraszam za te włosy, nie wiem, czy już o nich mówiłem, czy też nie, ale naprawdę dzisiaj to coś masakrycznego z nimi. Nie wiem, co się z nimi odwaliło. Z czego najbardziej się cieszę, to to, że będę mógł po pierwsze wykorzystać ten mikrofon właśnie do drugiego aparatu. Po drugie, rok temu ubolewałem i płakałem, serio płakałem, że ten gimbal, który tutaj się znajduje, niestety jest niekompatybilny z moim aparatem, a dokładnie z moim obiektywem, bo jakąś kompatybilność sobie ogarnąłem, jakąś przejściówkę i tak dalej, ale jeżeli chodzi o wyważenie tego mojego aktualnego zestawu, ten obiektyw i aparat, to niestety nie daje rady. Ale natomiast to, co się znajduje w tym pudełku, podoła temu. Dodatkowo oczywiście większa matryca, no i ogólnie z tego aparatu jeszcze 3 tygodnie temu, czy miesiąc, korzystał z niego każdy polski youtuber, Friz, Rezi, no i głównie Friz i Rezi, bo teraz... I Fit Lovers, bo teraz przeszli na coś nowego. Więc oczywiście bardzo serdecznie wszystkim dziękuję za wsparcie, za możliwość dzięki wam zakupienia czegoś takiego. Bardzo dziękuję wam, że po prostu mogę się dzięki wam rozwijać. Ja już nie mogę doczekać, niestety muszę poczekać jeszcze te 5 godzin 30 minut na otwarcie. Właśnie to jest najgorsze w tym wszystkim, że kurcze pieczone, trzeba czekać zawsze jak coś takiego fajnego przychodzi. Ale z racji, że to właśnie dzięki wam coś takiego jakby mogę zakupywać i się rozwijać, tak też właśnie w taki sposób chcę wam to wynagradzać właśnie jakimiś takimi transmisjami na żywo, gdzie właśnie na żywo przy was otworzę tą paczkę. Ja tymczasem idę teraz do babci na obiad, bo mam malutko minutek, a zaraz mam kolejną lekcję, więc odezwę się do was później, jak będę tutaj myśleć, jak tu fajnie te wszystkie kamery, jak tu w ogóle ten aparat postawić, żeby tu fajnie dzisiaj mógł wyglądać ten cały unboxing. Okej, a więc jestem już po live, jest w sumie godzina 1 rano i ogólnie jestem teraz z innego mikrofonu, z tego mojego pierwszego i nie wiem, czy nie jest słabsza jakość, ale tym się nie przejmujmy. Teraz zobaczycie jakieś tam fajne, śmieszne, przyjemne momenty z live'a, proszę bardzo. Wow. Obiektyw 16-35. O, może tak o, światło 2.8. No i na koniec główny gwóźdź programu, czyli Sony A7. I O kurde. O kurde. A tak się to podłącza. Jakie to jest ciężkie, to jest cięższe od... Ej, nie. Dobra. Ogólnie na chwilę obecną mój pokój się prezentuje, a bardziej łóżko w taki sposób. Mam tutaj pudełko po body, pudełko po obiektywie, pudełko po przesyłce. Tutaj mam natomiast wszelkie instrukcje, kable i tak dalej. A tutaj polski robiłem. Jeżeli chodzi o sam aparat, to wygląda on identycznie. O, woda mi spadła. Jeżeli natomiast chodzi o sam aparat, to prezentuje się on podobnie jak ten aktualny. Nawet nie wiem, który jest... Czekajcie, który jest cięższy. Chyba Sony wydaje mi się, że jest cięższy, bynajmniej jest sam obiektyw. No i tak, tutaj mam zastosowanego tego lepszego Rode'a, tutaj jest ten gorszy, który trzeba manualnie włączać, tutaj natomiast samemu on się załącza. Obiektyw to oczywiście 16-35, ten najpopularniejszy G Master, niestety drogi, ale mam nadzieję, że na długo będzie mi on właśnie starczał i sprawował się. Jeżeli właśnie chodzi o filmy z tego aparatu, to niestety na razie musicie się jakby wstrzymać, musicie się niestety na razie jakby uzbroić w cierpliwość, ponieważ rano jak wstanę, pewnie będę coś z nim kombinował, uczył się jego i patrzył, jak on właśnie działa, funkcjonuje. Aczkolwiek niestety możliwe, że przyszły odcinek będę z niego nagrywał, chociaż taki jeden testowy, żeby po prostu zobaczyć, jak on działa, jak on wygląda. Aczkolwiek trochę to zajmie, jak ogarnę go tak w 100%, jak chociażby ten aparat i cały ten Sony i cały ten Lumix, ponieważ jakby cały system Lumixa już znam na pamięć i wiem, co i gdzie się znajduje. Tutaj tak na szybko mniej więcej, no lekko jest tak samo pokazane jak tutaj, ale niestety wciąż dużo innych jest opcji, których kompletnie nie znam i pierwszy raz je widzę, więc będę majsterkować, będę się uczyć, będę je testować. No i mam nadzieję, że z czasem przejdę na te Sony i Wam będę pokazywać, jak z tej jakości to wygląda. Na pewno jedno, co na początku każdy z Was może zauważyć, to po prostu właśnie, jak to się nazywa? A, ostrość. Ostrość w tym aparacie jest po prostu masakrycznie szybka i ona w ogóle, no i ten aparat w ogóle tej ostrości nie gubi. Tutaj natomiast są takie pulsacje, na przykład poza mną, jak jest rozmazany ekran, to są takie pulsacje. Ta na przykład takiego czegoś nie ma, nic takiego właśnie nie występuje, a ten aparat chyba nawet teraz nie ma autofokusa na mnie. I teraz to szczaiłem. No to ciekawa sytuacja. No ale cóż, zobaczymy, czas pokaże. Powiem tak, ja jestem zadowolony, jeżeli chodzi o ten aparat. Fajnie, że się przełamałem, przeszedłem na Sony, bo najgorszy krok już zrobiłem, ponieważ obiektywy u nich są drogie, ale zakupiłem obiektyw, zakupiłem body. Teraz jakbym chciał coś lepszego sobie od Sony kupić na pewno, to już te wydatki będą o wiele mniejsze i tym się chociażby martwić nie będę musiał. Ja już więcej nie gadam, kończymy dzisiejszy dzionek. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiaj. I rzeczywiście coś z tym autofokusem jest nie tak. <laughs> Bez kitu. No dobra, dzięki wielkie, trzymajcie się, miłego dnia Wam życzę. No i widzimy się już następnego dnia, jutro. Możliwe właśnie, że z tego aparatu. Trzymajcie się, cześć.